Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora. Chciałbym was poinformować o pewnej chujowiźnie, pewnej chujowej sytuacji, która nastąpiła, a mianowicie taka, że Risena 3 nie będzie dzisiaj w dniu premiery u mnie na kanale. Nastąpiła taka rzecz, że zawsze zamawiałem gry na Muve'ie i zawsze przed premierą je dostawałem dzień, na czasami nawet dwa przed premierą, także wbijałem się z nagraniem idealnie w premierę i tym razem chciałem tak samo zrobić. Tyle, że przypadkowo zobaczyłem inny sklep, gdzie ta gra była tańsza, Risen 3. Na Muve'ie, o ile dobrze pamiętam, kosztuje chyba niecałe 140 zł plus wysyłka, a w tym sklepie kosztowała 108. I ja w tym sklepie ją zamówiłem i to był mój największy błąd ostatniego czasu, gdyż okazało się, wczoraj jak do nich dzwoniłem, że czemu jeszcze nie mam Risena i kiedy go dostanę w ogóle, nie? Oni mi powiedzieli, że w piątek jest światowa premiera, ale, przepraszam, chyba polska premiera mi powiedzieli, że jest, no ale że w piątek jest święto, to oni nie działają i wyślą mi tą grę w poniedziałek, czyli dostałbym ją dopiero we wtorek. No chujowizna pełna. Wkurwiłem się jak jasna cholera, no i co? I Risena 3 nie będzie dzisiaj, nie będzie w dniu premiery i myślę, że nie będzie go również ani w poniedziałek, ani we wtorek, ani w środę, ani w przyszłym tygodniu, ani w przyszłym miesiącu, no. Nie będzie Risena, bo za bardzo jestem na to wkurwiony, tą sytuację. Będą inne gry. Risen na pewno będzie na moim kanale, tyle że później, no i tyle. Ja wyciągam z tego wnioski, wyciągam z tej lekcji wnioski i może i, znaczy na pewno tam będę zamawiał gry, bo tam są gry o 1/3 tańsze i to pasuje, jeśli tych gier kupujecie więcej, proste. Zawsze się grosz do grosza uzbiera i jest to opłacalne. Ale jeśli będę miał zamawiać premierowe gry, ni chuja. Wracam do Muve'a i zamawiam tylko i wyłącznie na Muve'ie. Na Muve'ie się nie zawiodłem, chociaż ociupinkę jest drożej, ale się nie zawiodłem i to jest najważniejsze. Zrobiłem błąd. Przepraszam was, debeściaki, za to, ale ja jestem bardziej chyba wkurwiony nawet niż wy. Trzymajcie się cieplutko, na razie, ho, papa.